Jaki był moment wybuchu powstania? Jak pan to zapamiętał?
W czasie, znaczy moment wybuchu powstania. Proszę państwa, właśnie to jest w ogóle specjalne jakieś ma znaczenie, dlatego że przed wybuchem powstania była koncentracja naszego plutonu. To był pluton harcerski bojowych szkół Szarych Szeregów, a więc takich gromadził chłopaków od czternastu wzwyż do siedemnastu czy osiemnastu lat. To były bojowe szkoły. Myśmy byli no, ćwiczeni w czasie okupacji do podjęcia jakichś zadań, gdyby nadeszła godzina W, tak zwana. I, i powstanie wybuchło, przed powstaniem byliśmy skoncentrowani, później ta koncentracja została odwołana i wróciliśmy do domów. Ja niestety, albo stety, nie wiem, mieszkałem blisko szkoły przedwojennej na ulicy Kolektorskiej. Przepiękna, nowoczesna szkoła, dwa domy od szkoły, którą zajęli Niemcy. Więc jak wybuchło powstanie, to Niemcy zablokowali tą naszą całą ulicę i łącznicy nie mogli dotrzeć do nas, do, do mnie i do mojego brata, ponieważ ulica była zablokowana wojskiem niemieckim. W związku z tym w dzień wybuchu powstania ja byłem w domu, z rodzic-, znaczy nie z rodzicami, z matką byliśmy, ja i brat. No mój tata, który był zbrojmistrzem, e, zbrojmistrzem zgrupowania Żmija, już tydzień przed powstaniem był zmobilizowany, bo tam mieli, gromadzili broń i ją tam przeglądali, a myśmy z bratem zostali z mamą. W związku z tym w dniu pierwszego sierpnia nas w akcji nie było. Łącznik do na-, dotarł do nas, do naszego domu, dopiero trzeciego albo czwartego dnia powstania i powiedział nam, że pluton jest, działa na Żoliborzu i że możemy dołączyć do naszego plutonu pod jednym warunkiem, że będziemy posiadali broń. Myśmy mieli z bratem dostęp do broni, no bo w domu było pełno broni, z uwagi na charakter pracy konspiracyjnej mojego taty. W związku z tym pomyślałem sobie, że, że dołączę do oddziału. Ale to zrobiłem w sposób mało może elegancki w stosunku do mojego brata, ponieważ Właśnie. Ja go nie powiadomiłem, że będę uciekał następnego dnia z domu, bo chodziło mi o to, żeby ktoś został z mamą, bo jak ja i mój brat i ojciec by wyszli z domu, no to ta biedna mama by została sama i by zwariowała, bo do, do trzech mężczyzn wyszło, prawda, do, do, do walki. W związku z tym, nic nie mówiąc bratu, postanowiłem, postanowiłem uciec z domu, zabierając przepiękny pistolet, który był tam w piwnicy zamaskowany, z dużą ilością broni, z dużą ilością amunicji. Chyba sześćdziesiąt albo ileś sztuk. Ja to wszystko zabrałem i raniutko, nic nie mówiąc nikomu, uciekłem z domu, wyszedłem z domu i do tego samego dnia, po wielu tam tarapatach, dołączyłem do plutonu mojego okupacyjnego, podziemnego, który walczył na Żoliborzu. A mieliśmy kwaterę plutonu na Krasińskiego dwadzieścia, przy, przy, tuż przy klasztorze Sióstr Zmartwychwstanek. To był taki trójkąt, to była barykada, ale istotą tej całej, tego, tego trójkąta Mickiewicza dwadzieścia, Krasińskiego dwadzieścia i, i, Zmartwychwsta-, i klasztoru Zmartwychwstanek był właz do kanałów. To odegrało moją isto-, istotną rolę w moim życiu w ogóle powstańczym, ponieważ utworzono, ponieważ Warszawa była, jak wiadomo, podzielona na dzielnice okupowane przez Niemców i objęte powstaniem, w związku z tym musiała w jakiś sposób nastąpić łączność między tymi walczącymi osobno ośrodkami powstańczymi. W związku z tym zapadła w Komendzie Głównej Armii Krajowej decyzja o utworzeniu specjalnej jednostki kanałowej, która by utrzymywała łączność między dzielnicami walczącymi. I to, i w tej służbie ja, ja przez, no, przez cały miesiąc, półtora miesiąca właściwie uczestniczyłem. To była fatalna służba. To nie życzę nikomu takiego piekła, jakie, jakie mogą stworzyć kanały. To, to jest niewyobrażalna sprawa, żeby, żeby kanały służyły w ogóle do, do łączności. To, to, to już myśmy nazywali, nas nazywali szczurami kanałowymi, bo istotnie no, szczury bardzo wytrwały, mądry, przebiegły szczur mógł tylko żyć w kanałach i nas młodych dlatego adaptowano, żebyśmy To mądrze chodzili po tych kanałach z planem i służyliśmy wielu celom, mianowicie poza łącznością. To jeszcze nasz oddział znakował miejsca w kanałach, ale, głównie, ale też likwidował barykady. Niemcy, tam gdzie te ośrodki walki nie były zajęte przez Polaków, dowiedzieli się, że istnieje łączność kanałowa, w związku z tym blokowali przejście kanałowe, wrzucając do włazów, do włazów kanałowych jakieś łóżka szpitalne, jakieś tam, jakieś graty. W ten sposób ścieki przepływały, ale tworzyły też takie bajora, no i człowiek tam przejść nie mógł. Zadaniem naszej grupy, tych szczurów kanałowych, było udrażnianie przejść kanałowych, tak żeby się mógł człowiek przecisnąć. I na tym, na tym makabrycznym właściwie posterunku no, moje życie powstańcze polegało.
A ile miał pan wtedy lat?
Proszę Panią, więc właśnie, jak zaczęło się powstanie, to miałem, liczę na miesiące już, to miałem czternaście lat, a jak się kończyło, to miałem piętnaście, bo jestem piętnaście lat, bo jestem urodzony dwudziestego piątego sierpnia, także w czasie powstania nastąpiło, że tak powiem, przesilenie wiekowe, to znaczy licząc miesiącami oczywiście, to znaczy jak się zaczynało powstanie, to miałem czternaście lat, a jak się kończyło, to już piętnaście.
Jeszcze chciałam y, takie pytanie, bo zbliżają się święta. W czasie wojny pan przeżył te święta. Jakie one były? Czy był wtedy czas na to, żeby cokolwiek przeżywać, taki okres świąteczny?
Proszę Pani, no więc właśnie, znaczy ten pierwszy rok, znaczy czterdziesty czwarty na czterdziesty piąty, ja siedziałem w Stalagu jedenaście jako Magdeburga, właśnie już nie w Stalagu, a na komandzie, bo nas wywieźli ze Stalagu do fabryki takiej zbrojeniowej do Magdeburga. I myśmy, to różne losy tam przez, przeżywaliśmy przez ten cały czas, ale Boże Narodzenie i Nowy Rok spędziliśmy, pamiętam, w jakimś le-, bo myśmy uciekli z jakiejś kolumny. Siedzieliśmy w lesie i, i jakaś Polka, która pracowała w gospodarstwie rolnym u Niemców, nawiązała z nami kontakt, my z nią, i nas Nas przytuliła w cudzysłowie do, do siebie do, w takim chlewiku, tam nas było czterech czy pięciu, i przyniosła, pamiętam, nam ziemniaki, ziemniaki w mundurkach. I to było wspaniałe przyjęcie świąteczne, mając ziemniaki do jedzenia. Takie moje były pierwsze święta po powstaniu. I Nowy Rok, to tam spędziliśmy. A później się już losy potoczyły błyskawicznie. Ja znalazłem się pod Renem, na jakimś komandzie, żeśmy tam odgruzowywali miasta niemieckie i tam stacje kolejowe jakieś. No to, to już taka była grupa, grupa najem takich niewolników. No myśmy nie, wie pani, no nie ludzie, niewolnicy no, z łopatami i pracowali, no ale to był jeden z, z etapów moich losów, losów okupacyjnych.
Dobrze, to ślicznie Panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie za miłe spotkanie.